Witamy z Nowych Włoch w Warszawie. Jesteśmy w hotelu West. Cena za nocleg, za pokój 108,90. Nie wiem czemu 8,90, ale niech będzie. Dwa ręczniczki. Kołdra jak ta lala, ale po prostu wyprana w 90 stopniach to po prostu czuć w ręce. Prześcieradło trochę, to nie są plamy, to jest wytarte, nie wiem czy to widać. Wytarte. Jakoś taka pierwsza lepsza nie. Tu mamy jajo. Trochę tutaj włącznik od świateł, no po prostu Miami. Ten hotel ma już lat X. I to prawdopodobnie nie było nigdy nic robione. Oczywiście jest telewizor, ja nawet nie patrzę czy działa. Biurko z radyjkiem, telefonik. Szklaneczka jest, ale wody już nie dali. Ale biurko jest, nie jest źle. Coś ktoś zostawił? Nikt nic nie zostawił. No, jakiś tam kaloryferek. Mało tu jest rzeczy do pokazania, no ale... Cisza nocna. O, proszę bardzo. Zakaz palenia. Brudne to jest... Wszystko to są tapety i one są takie mocno przytarte. Toaleta. Powiem szczerze, że pleśni nie ma. Nie jest źle. Jakby jeszcze to doczyścili, już było w ogóle ekstra. Ale na dole jest gitara. Kibelek ładnie przetarty, wszystko la la la. Tu ktoś palił fajeczki w łazience, tak żeby kogoś czepło, ale szybka jak ta lala. No przydałby się ewidentnie remoncik, ale umówmy się, 100 zł za pokój jednoosobowy naprawdę nie jest źle. Cenowo, bo ruch jak sam skurczybyk, duży tarasik. I piękna pogoda na zewnątrz. Tyle na tyle. To jest jaki kolor? Nie wiem, czy to widać po prostu, bo biały jest białym na ten pomalowany, ale ten to nie jest białe, to jest mega szare. No ale tym pozytywnym akcentem na razie.